Czytanie z Księgi Wyjścia. W one dni rzekł Pan do Mojżesza, mówiąc: Idź, zstąp, zgrzeszył lud twój, któryś wywiódł z ziemi egipskiej. Ustąpili rychło z drogi, którąś im ukazał, i uczynili sobie cielca ulanego, i pokłonili się, i ofiarując mu ofiary rzekli: Ci są bogowie twoi, Izraelu, którzy cię wywiedli z ziemi egipskiej. I jeszcze rzekł Pan do Mojżesza: Widzę, że ten lud jest twardego karku. Puść mię, żeby się rozgniewała zapalczywość moja na nich, i bym wygładził ich, a ciebie uczynił ludem wielkim. Ale Mojżesz modlił się do Pana, Boga swego, mówiąc: Czemuż, Panie, gniewa się zapalczywość Twoja przeciw ludowi Twemu, któryś wywiódł z ziemi egipskiej siłą wielką i ręką mocną? Niech, proszę, nie mówią Egipcjanie: Chytrze ich wywiódł, aby ich pobić na górach i wygładzić z ziemi. Niech ucichnie gniew Twój i daj się przebłagać za nieprawości ludu Twego. Wspomnij na Abrahama, Izaaka i Izraela, sługi swoje, którym przysiągłeś na samego siebie, mówiąc: Rozmnożę potomstwo wasze jak gwiazdy niebieskie i wszystką tę ziemię, o której mówiłem, dam potomstwu waszemu i będziecie ją trzymać na zawsze. I dał się ubłagać Pan, żeby nie czynił złego, którym zagroził ludowi swemu.